Witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Kaśka. Dzisiaj zapraszam Was na taki krótki tutorial. Chciałam zrobić kartkę taką dziecięcą, okrągłą i pokażę Wam, jak taką kartkę wykonać. Właściwie zrobię dwie kartki, ale one są na tej samej zasadzie działają, więc tutaj tylko będzie zmiana papieru ewentualnie. Już sobie tutaj kilka rzeczy przygotowałam. Na pewno będę korzystać tutaj z takich digitalnych stempelków, które pochodzą ze sklepu I Love Digi na Etsy. Bardzo ładne te wzory, takie właśnie słodziutkie, dziecięce, więc te dwa kółeczka sobie wycięłam. Baza, tutaj przygotowałam sobie już też kilka kwiatków i listków. Wstążeczkę też bardzo chciałabym użyć ten, tą, te perełki na żyłce. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I jeżeli chodzi o wykrojniki, będę wszystko wykrawać takimi kółeczkami. Różne kółeczka można sobie zastosować na bazę. Na pewno takie no, największe, które mam, kółeczko, takie wiecie, z zestawu wykrojników o różnej wielkości, więc to jest już moja baza. Wycięłam już sobie ją. I tutaj różne na warstwy można sobie jakiekolwiek kółeczka macie. Ja mam tutaj takie na przykład z taką falbanką, też te z tej serii właśnie, z tego kompletu, takie zwykłe kółeczka, tutaj z taką falbanką i ja sobie też jeszcze wybrałam do tej jednej kartki taką serwetkę, ale jeżeli ktoś nie ma wykrojników takich serwetkowych, to jak najbardziej polecam takie serwetki papierowe, które się świetnie nadają. Takie wiecie, pod ciasteczko można zakupić bardzo tanio. Ja akurat mam serwet, taki wykrojnik serwetkowy, więc sobie go wykorzystam. Do kwiatków też użyłam perełki. Już sobie te kwiatki przygotowałam. I tutaj taki jeden kwiatek zrobiłam z, też tutaj z wykrojników, które mam. I też taki listek użyłam z wykrojników. I tutaj na środek ta, ten ćwiek to jest tutaj z takiego opakowania, to jest ze sklepu Action, który pokazywałam w holu i tu jest ten jeden z tych ćwieków. Także już to sobie przygotowałam. I ja sobie to odsunę troszkę. A, tak jak mówiłam, bazy już sobie wycięłam i te kółeczka też w zasadzie już mam wycięte, <clears throat> żeby nie tracić po prostu czasu. A, I teraz tak, żeby zrobić naszą bazę, żeby ona się ładnie otwierała, to weźmiemy jedno kółeczko. Ja sobie wezmę tablicę do bigowania.
I to jedno kółeczko sobie spigujemy i ja robię na pół cala. Zrobimy linię na pół cala. Dosyć mam gruby ten papier, on jest trzysta gram, więc muszę troszeczkę tutaj popracować. Ok. I sobie spigujemy. Kością sobie to zagnę. Ok. I sobie skleimy tutaj tę bazę. Ja polecam, żeby używać e, nie kleju, jednak taśmy dwustronnej, e, ponieważ e, no jednak taśma będzie to nam lepiej trzymała. Także ja sobie to taśmą zrobię. Ok. To, co mi tutaj odstaje, sobie odetnę. Dobra. I teraz sobie po prostu te kółeczka dwa razy można złożyć i one się pięknie razem tutaj nam skleją. I tu już będzie nasza rozkładana baza okrągła. Dobrze. Ja już mam sobie tutaj, przygotowałam drugą też wcześniej. I teraz mam tutaj, tak jak mówiłam, z wykrojników wycięte, już sobie elementy wycięłam, te warstwy, więc będziemy tak naprawdę tutaj tylko teraz składać. Do pierwszej kartki tutaj mam taki, on może wygląda na biały, ale to jest taki praktycznie troszkę jakby marmurek, może wzorek, z tego wykrojnika z, takiej, z taką falbanką. Więc sobie po prostu to tutaj przykleimy. Trzeba tylko uważać, żeby to się nam dobrze, a tutaj akurat nie ma różnicy, ale jak będziemy już przyklejać ten, tego tutaj misia, którego sobie zaplanowałam, to już trzeba jednak sprawdzać, żeby to było w, dobrą, w dobrym kierunku. E, natomiast tutaj do tej e, drugiej bazy wycięłam takie kółeczko, które po prostu sobie na kleju e, zrobię. Kleję.
To są takie y, niewielkie te karteczki wychodzą z tego mojego wykrojnika, ale y, tak naprawdę to też można odrysować po prostu od jakiejś nawet miseczki większej i nawet jak są jakieś niedoskonałości, to y, można po prostu pilniczkiem sobie spiłować te boki i też będzie ok. Także mamy te bazy. I teraz tak, na jedną kartkę, aha, jeszcze Wam pokażę do tych, um, czekajcie, no nie wiem, gdzie to teraz położyłam, aha, tutaj mam. Do tych kartek użyłam takich wzorów tutaj z, z My Favorite Things, z takiego, to już mam dosyć długo taki, taki bloczek, piętnaście na piętnaście, bardzo ładne takie wzory. Także to ten papier użyłam. I tutaj mam kolejną warstwę, którą sobie przykleję na klej. Tutaj jest na tę karteczkę. Natomiast tutaj na tą drugą to będzie taka serwetka. Już sobie też ją podkleiłam, ona będzie na podwyższeniu. I teraz już bym chciała sobie sprawdzić, którą stronę to mam. I myślę, że zrobimy ją sobie tak bardziej w poziomie. Ok. Dobrze, to już mamy to. I tu jeszcze mam takie kółeczko wycięte i tutaj pójdzie ten kotek, a tu sobie zrobimy misia na takim mniejszym też kółeczku i on pójdzie na klej. Powiem Wam, że te digitalne stempelki właśnie z tego sklepu I Love Digi, już kupiłam kilka takich arkuszy i e, wielkanocnych, takich z takimi króliczkami. I teraz kupiłam sobie te i jeszcze komunijne też kupiłam. E, a to pójdzie na, na podwyższeniu. I powiem Wam, że bardzo mi się te e, wzory podobają. Bardzo lubię z nich korzystać ostatnio. Także polecam, jeśli ktoś nie zna tego sklepu I Love Digi.
Ok. Jest misiu. Tutaj już sobie sprawdzę teraz, jak to się, żeby mi się to dobrze otwierało. Ok. Żeby był <clears throat> równo. Dobrze. Także tutaj już mamy tą bazę zrobioną. A i tu teraz tak myślę, czy dać tego kotka. Hmm, myślę, że zrobimy go, to zrobimy na kleju, a kotka zrobimy na, na podwyższeniu. Ok. To są takie, wiecie, bardzo, bardzo szybkie kartki, bo tutaj właściwie jest kwestia wycięcia tych kółek i, a, i poskładania wszystkiego razem. Czekajcie, muszę sprawdzić znowu, żebym to dobrze przykleiła. Ok, jest kotek. Dobrze, więc te dwie bazy już są gotowe. I teraz będę układać sobie kompozycję taką kwiatuszkową. Tak jak mówiłam, mam tutaj przygotowane kwiatki i sobie tutaj coś po, pokombinuję. Tak sobie myślałam, że tutaj może te dwa li-, te listki dam. Tą jedną chciałam taką naprawdę bardzo mm, skromną, w sensie, wiecie, jeden kwiatuszek i wystarczy. Dobra, przyklejamy to. Przykleję to. Nie wiem. Klej mi się już tutaj chyba rozgrzał. I zobaczymy, jak to będzie dalej. Mhm.
Staram się, żeby tego napisu tutaj nie zasłonić, bo on jest tutaj. Ok. I chyba, czekajcie, bo jestem cała w tych klejach. I tak myślę, że może te jeszcze tutaj bym wsadziła tutaj. Ok, to zrobimy w ten sposób. Dobra. Dobrze. I tak myślałam, żeby... Mam takie tasiemki. Jedna jest taka organza, a druga jest, um, druga jest taka. I teraz nie wiem, czy dam jakoś do tego tutaj te, te koraliki. O, jakoś w ten sposób. Czekajcie, odetnę sobie. Nie wiem właśnie, czy to tak zrobić z tą organzą. Zaraz coś tutaj... <clears throat> Hmm. Nie, wiecie co, te koraliki to nie. Może bardziej z tym niebieskim krateczkę. Tak, związać kokardkę teraz. Okay. Myślę, że tak. Odetnę sobie, bo mi to... Chciałam jeszcze dołożyć tą w krateczkę, tą niebieską, bo ona jest taka ładna. Ale nie wiem, czy... Zrobimy chyba tylko taką jedną warstewkę. O, o tak właśnie. Dobrze, to odetnę sobie. Nie wiem, jak mi to wyjdzie, słuchajcie, bo niestety, ale jak się takie rzeczy robi na, przed kamerą, to nie zawsze to wychodzi tak, jak się chce. Dobra, i chyba tak myślę, że zwiążę tym.
Do tej drugiej kartki już sobie przygotowałam wcześniej, bo wiedziałam, że właśnie tak będzie. Teraz poczekajcie, muszę sobie to związać po prostu w ten sposób, żeby... Muszę wyjść z wizji na chwilę. Muszę sobie to przytrzymać. O, dobra, wyszło. Wyszło tak jak, mniej więcej tak jak chciałam. Bo chciałam, żeby ta, żeby ta, ta wstążka, żeby ona jednak była taka, wiecie, bogata. Taka bogata, widoczna. Że sobie tu już odetnę. Ok. Dobra, i to sobie tutaj naklej. To mam trochę za długie chyba. Muszą takie wisieć. Czekajcie, gdzie mam to zamknięcie? Ok, dokładnie tutaj. Więc sobie klejem zrobimy na gorąco. On ma tutaj zawiązane niebieskie, więc niebieską kokardkę, więc będzie pasować. O, zobaczcie. Dobra. I tak naprawdę ta kartka już jest gotowa, bardzo szybka, tak jak mówiłam. Kwestia tylko wycięcia tych kółeczek, ale myślę, że myślę, że bardzo ładnie wyszła. Takie, wiecie, malutkie, słodziutkie karteczki, także ta jest jedna. I tutaj sobie skończę jeszcze tą drugą. Tutaj też mam takie te listki białe, chyba je też... To mój syn. Chyba sobie też tutaj te listki w ten sposób przykleję. Tak mniej więcej, żeby też tego napisu nie zasłaniać. Ten wykronik z tych list, z tymi listkami, nie pamiętam gdzie, nie pamiętam gdzie go kupiłam, ale bardzo go lubię. Ok. Gdzie? Tu? Dobra. I dwa duże kwiatki. Mam nadzieję, że jestem w kadrze. Cały czas tak staram się sprawdzać, ale Tak. Wow. Nie wiem, co tam się dzieje na ulicy, jakaś, nie wiem, policja? Coś przez megafony gadają. Dołożymy tych małych listków tutaj z boku też. O. Tu. Wiecie, to są takie... Aha, jeszcze wam nie pokazałam. Ja oczywiście teraz ostatnimi czasy używam te dziurkacze z tymi kwiatuszkami i listki są bardzo stare dziurkacze, których y, dawno nie używałam i one mi się tak podobają. One robią takie ładne uzupełnienie. Ja w ogóle lubię takie papierowe, ładne, proste kwiatuszki. Damy tutaj jeszcze takie dwa zielone. Dobra. Tutaj damy. Ok. Myślę, że tu na dole wystarczy już. I tutaj na górę. Tutaj tak z boku myślałam, żeby sobie jeszcze dołożyć a, takie małe kwiatuszki. Właściwie mogłabym to na klej zrobić, ale już, już niech będzie na ten gorący. Tak myślałam właśnie, że mi się pociapie. Dobra. Damy drugi. I ty co, zrobię sobie to na klej, bo jednak mogę lepiej manewrować. Yy, jak mi się tam coś nie przyklei porządnie. Taka zawsze zabawa z tymi, z tymi listkami, kwiatkami. Okay. Jeszcze mam tutaj ten trzeci, ale nie wiem, czy go już tutaj nie zostawię. Może go tutaj gdzieś jeszcze dam. Dobra, dajmy go jeszcze.
Skoro już tu jest, to już go tutaj damy. O, ale damy go na, na gorąco. Wzniesie, mam podniesienie i nie, nie będzie mi się to trzymać. I może dołożymy jeszcze biały? Nie, mam jeszcze zielony jeden. Czekajcie, utnę sobie to. Ja wiem. Pasuje mi. Dobra, bo tak zrobimy właśnie. Pod spód. O właśnie, dobra. I tu już mamy to zrobione. I tutaj już sobie wcześniej przygotowałam e, tą e, kokardę, taką z e, kolor taki. Jaki to jest kolor? Taki kremowy, nie kremowy, łososiowy? Łososiowy. I to sobie chciałam na kleju, go na gorąco. Ok. Dobra. Ok. I ostatnią rzeczą, którą jeszcze chciałam tutaj dołożyć akurat do tej kartki, w sumie do tej też można by było, to są takie, mam takie bardzo malutkie motylki. Także sobie tutaj dołożę jeszcze te motylki. One są też z dziurkacza, taki widzicie, dziurkacz chyba z, w Actionie kupiłam ten dziurkacz. Z tego co pamiętam. Wiecie co, do tego też dołożę takiego jednego motyleczka. Tutaj go dołożymy. Okej, dobra. I I tak myślę. I teraz Wam pokażę jeszcze tak. To są właśnie, tak wyszły nasze karteczki. Myślę, że e, bardzo ładne, niezbyt e, skomplikowane, niezbyt trudne. E, I tu Wam pokażę jeszcze, którą zrobiłam wczoraj. E, też z tego, z takiego właśnie stempelka. Tam jest jeszcze taki właśnie misiu był. Tu dołożyłam troszkę takich, dwa takie kwiatki papierowe. Wstążka też z organzy. Także powstały trzy takie karteczki na powitanie maleństwa. E, także e, dziękuję Wam za e, oglądanie e, mojego filmiku, mojego tutorialu. E, mam nadzieję, że Was zainspirował. E, I myślę, że takie okrągłe karteczki jest to coś innego, ale one są naprawdę przemiłe, przesympatyczne do zrobienia i, i też myślę, że dla osoby, która dostaje taką karteczkę, to też jest bardzo miłe. Także serdecznie Was zapraszam do kolejnych moich filmików i do kraftowania. Pa!